Z tej strony Krzymek. Dzisiaj nie mamy taki, takiego czasu, no bo mam ciągle błąd nagrywania. To jedna piosenka, to będą dwie piosenki w następnym odcinku. Dwa najlepsze według mnie zespołu. Pierwszy to jest, nie wiem, czemu się nazywa Daj to głośniej. To nazywa
Tam nad rzeką dziewczyna siedziała,
Czarne oczy, oczy zajrzała, czy chcesz, czy podoba się, nie to, że to chyba nie był ten.
miłość jej Zapytał ją, nie to, że coś, lecz
A mama, mama, mama ostrzegała, będziesz sama, sama. Wianki zaplatała, kiedy księżyc z blaskiem zajrzy wszędzie. Twój kochany znowu nie przybędzie, mama, mama.
mama ostrzegała, będziesz sama, sama. Wianki swoje zaplatała.
I subskrybujcie mój kanał, dzwoneczki, tysiąc subskrypcji i zostawcie, jakby będzie pięć tysięcy łapek w górę, to będzie fajnie i następny odcinek, ale o czymś innym, ale w następnym odcinku musi przesłać, a w moim telefonie przecież już głosu nie ma nawet. Ach, myślę, że mam się i pa.